Dlaczego warto studiować filologię we WSZOP? Bo znajomość języków obcych otwiera możliwości. Znajomość angielskiego na zaawansowanym poziomie pozwoli Ci pracować w najlepszych firmach na całym świecie. Poznasz tajniki komunikacji biznesowej, np. techniki negocjacji. Opanujesz metody tłumaczeniowe w specjalistycznych laboratoriach. Będziesz mógł tłumaczyć fascynujące powieści albo spotkania na najwyższym szczeblu. Ladies and gentlemen, studiuj we WSZOP, a otworzymy przed Tobą świat.